Witam serdecznie, to scuridad, a to kolejny odcinek Sala, Sali Chwał. W tym odcinku pokażę wam bitwę na Batchacie, Klanowicza Pubu, Gsada. Batchat to już czołg z wszystkim znany, ma pięć pocisków w magazynku, a to bitwa w trybie szturmu na Erlenbergu. Drużyna Gsada atakuje. Batchat jest szybkim, no chyba najszybszym czołgiem tego tieru. pięć pocisków pozwala mu naprawdę dopaść jeden czołg i go praktycznie zniszczyć. Jak ma pociski średni damage trzysta dziewięćdziesiąt, właśnie potwierdzenie, i dwieście pięćdziesiąt dziewięć penetracji, a na goldzie trzysta trzydzieści penetracji, więc naprawdę jest czego obawiać. pięć po trzysta dziewięćdziesiąt to prawie dwa tysiące. Zależy od losowania. Więc już na początek, na poczęte dychy potrafi rozwalić sam. No tu szybki spot. Parę czołgów zostało wyspotowanych, już tam sudo oberwało. No i na tym polega filozofia gry Batchatem. Gra w ciągłym ruchu. Dojechanie na, najszybciej na pozycję, wyspotowanie przeciwnika, wycofanie się, zmiana pozycji na całkowicie inną, no jak teraz to robi gsad. I dalsze spotowanie przeciwnika. A jak sytuacja pozwala, to i nawet kąszenie jego swoim działkiem, potrafi zadać dużo damage'u. Można też, ma bardzo dobry camo i można sobie spokojnie to gdzieś podjechać, schować się gdzieś w krzaczku i strzelać do przeciwnika nawet ze stu metrów i nie zostać zauważonym. Bardzo wkurzające jest. No ale ten, ten czołg też jest bardzo, bardzo słaby. Pancerza praktycznie nie ma, rzadko kiedykolwiek. O, znalazł tutaj czołgi, seta. Ważne jest, ważne, aby ciągle się ruszać. Nie pozwolić na to, żeby przeciwnik mógł wycelować. No i dzięki temu tutaj gsad za, uniknął trzy, chyba trzech pocisków, albo nawet czterech. Ruszał się do przodu, do tyłu. Wróg strzelał w miejscu, kiedy już, gdzie go już nie było wtedy. Jak na razie trzy strzały, tysiąc dwieście siedem damage'u. O, jest znowu W T. Tu już musi się wycofać, przeładowuje. Na szczęście arty tu nie ma. Ale jak na razie źle to wygląda. jeden trzy dla drużyna, przeciwnej drużyny.
Dobra, jest wutek. Na gąskach w dodatku. No i wutka już nie ma. Gdzieś tu się czai i z trzeciej panterka. Oj, pokazał się tam też wutek. Znowu uniknął strzału. Wutek nie trafił na szczęście. No tak szybkie czołgi jak tak jak Bat-Chat ciężko trafić. Wutek nie przycelował dokładnie, no i też jest zaletą, dosyć niski czołg. No, schowa się za właśnie za takim wzniesieniem i nie widać tylko kawałek wieży i ciężko w takie coś trafić. A jak się trafi, to potrafi zrykosztować. No i szybkie tutaj kółeczko na przeładowanie magazynku. Nie ma co stać tam i czekać, aż przeciwnik podjedzie, bo to można tylko oberwać free shoty. Wbrew pozorom też Bat-Chat potrafi coś odbić. No i tutaj auto aiming. Celowanie, no jeden strzał nie wszedł, ale na to sobie może pozwolić. Jeszcze mu zostały dwa i bez problemu wykańcza Isa trzeciego. Ósemka nie jest problemem dla Batchata. Dziewiątki zresztą też nie. Tylko dychy już mają na tyle dużo H P, że są w stanie wytrzymać ostrzał Batchata. Jeden na jeden. Dobra, wycofka szybka. Co jeszcze o Batchacie? No Batchat lubi łapać za zero w gąski. Odbijać absurdalne pociski, chociaż powinien wszystko w niego wchodzić. Bo tyle pancerza, tak mało pancerza ma, że to cud, że odbija się coś od niego. Dobra, T pięćdziesiąt cztery tutaj zjechał. Pisat przeładowany, wykorzystuje sytuację. Wutek w środku gdzieś się wycofuje, tutaj gdzieś szuka, patrzy, przypadkiem ktoś się nie skampił. Ale tutaj już wszystko jest po drugiej stronie już. Po tej stronie został tylko wutek. Już bitwa chyli się ku końcowi, już to źle wyglądało na początku. Było chyba nawet cztery albo pięć jeden. Ale powoli, powoli wkraczały cięższe czołgi, Maus, Jadzia, czy T dziewięćdziesiąt pięć, które przeważyły szalę bitwy po tamtej stronie, a po tej tutaj T pięćdziesiąt cztery i z, z G S A D-em poradzili sobie bez problemu. No i wutek się pojawił. Auto aiming, bardzo ważna rzecz. Wutek nie trafia w magazynka.
O, jest, pojawił się Tiger, trzeba się schować. Aby jak jeździ się, objeżdża takie czołgi, to włączyć auto-aiming. I to pozwala na przebicie. Tutaj jeden pocisk został, niestety nie zauważył tego w porę. A magazynki niestety ładują jeden pocisk do magazynka tak samo długo jak wszystkie pięć, trzy, sześć albo cztery, zależy jaki magazynek, no ale teraz się skapnął, że tylko jeden mu się ładuje, więc przełączył. No jest, nic na szczęście nie stało. Tiger dopiero gdzieś tam podjeżdża, daleko jeszcze jest. A to w sumie T pięćdziesiąt cztery i Maus też podjeżdża, więc już nie będzie problemu. Problem za, za to jest obiekt sto czterdzieści. I Tiger drugi już też się tu pojawił, no to trzeba się ruszyć. No tu ładny taki zwód. To jest pokazanie, że się niby jedzie prosto, a tu nagle skręt. No jest bardzo ładnie tutaj strzał. Wszedł za zero od boku. Ładnie wsparcie. No niestety to ostatni strzał nie wszedł tak jak trzeba. Ale już pięć killi ma gsad. sześć tysięcy siedemset damage'a. T sześćdziesiąt dwa po drugiej stronie sobie radzi przeciwnika. No a Tiger już wyparował. Na full H P tysiąc pięć powinien sobie poradzić z, z tym T sześćdziesiąt dwa A. Ale dlaczego gsad leci spokojnie. Jeszcze ma szansę na specjalistę. pięć pocisków na, tak, na sześćset H P, no to naprawdę powinno bez problemu wystarczyć. A szczególnie, że już go napoczęli. I go ładnie dobił. Koniec bitwy. Udało mu się zrobić asa pancernego, specjalistę, no i duży kaliber. Z premką sto trzy tysiące zarobił, ładny wynik. Bardzo ładny. A damage'u tu sześć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć i tysiąc trzysta osiemdziesiąt siedem expa. Bardzo ładna bitwa. Gratuluję i zapraszam na mój kolejny odcinek z, z tej serii bądź innej.